Wyglądasz jak bezdomny.
Dzisiejszy odcinek z północnej Anglii, z miasta, w którym narodziła się historia najsłynniejszego zespołu rockowego świata, The Beatles. To stąd wypływały statki, które wywoziły z Afryki e, miliony, miliony niewolników. I to to miasto całkiem niedawno było europejską stolicą kultury. Dzisiejszy odcinek z Liverpoolu. Miasto Liverpool przez wieki było związane z handlem, ale też z budową statków. E, jeszcze zanim otwarto port, w którym się, się tutaj teraz znajduje, czyli miejsce, które nazywa, nazywa się obecnie Albert Dock, e, tutaj powstawały pierwsze stocznie, a w tysiąc siedemset piętnastym wyruszyły stąd pierwsze statki. Tak naprawdę przez wiele, wiele lat rodziny, mieszkańcy miasta zajmowali się głównie, pracowali głównie w stoczniach, zajmowali się budową statków. Konkurencja przyszła w osiemnastym wieku, kiedy to e, zaczę-, zaczęto budować statki w Kanadzie. Dlaczego akurat w Kanadzie i dlaczego była ta produk-, produkcja tam tańsza? Dlatego, że w Kanadzie znajduje się wiele, wiele lasów, e, które położone są blisko morza. Stąd ta produkcja była szybsza i łatwiejsza. Ciekawostka, to tutaj wybudowano też Titanica, który w, najsłynniejszy statek świata, który w tysiąc dziewięćset dwunastym roku zatonął na wodach Atlantyku. Niewolnictwo nierozerwalnie związane jest z procesem kolonizacji, a przodowali w nim między innymi Anglicy. To właśnie oni, odkrywając obok Portugalczyków i Hiszpanów Amerykę Północną i Południową, potrzebowali taniej siły roboczej. Sprowadzali zatem niewolników z Afryki. I właśnie temu po-, tematowi poświęcone jest bardzo fajne, interaktywne muzeum, które znajduje się właśnie w porcie. Jeżeli chcecie wykonać malutki test, kto jest bardziej popularny w Anglii, monarchia czy The Fab Four, wystarczy przejść na ten malutki plac. Do Edwarda siódmego nie ustawiają się żadne kolejki. Tutaj codziennie, co chwilę każdy chce sobie zrobić zdjęcie z fantastyczną czwórką. Zespół ostatni koncert zagrał w Liverpoolu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, ale duch, e, i sława zespołu obecna jest w mieście do dzisiaj.
I wanna hold your hand. Jak to jest możliwe, że zespół, który od czterdziestu lat nie istnieje, a trzech na czterech członków nie żyje, wciąż cieszy się tak niezwykłą popularnością? Wszyscy znają choćby jedną piosenkę mm, grupy The Beatles. E, Ja pamiętam, e, jak byłem e, bardzo mały, co tydzień w programie pięćdziesiąt piętnaście, w każdym odcinku na sam koniec była krótka wstawka na temat Beatlesów i właściwie stąd ich kojarzę. Tak czy inaczej, Liverpool to miejsce, w którym narodziła się, e, narodził się fenomen zespołu. E, To właśnie tutaj przyjeżdżali e, pierwsi muzycy R and B z Ameryki i lokalne zespoły zaczęły kopiować ten styl. I to właśnie Liverpool próbuje zarobić <laughs> na turystach, którzy e, najbardziej kochają Beatlesów i którzy kojarzą to miasto właśnie przede wszystkim z nimi. E, Myślę, że piętnaście funtów za wejście do muzeum to troszeczkę przesada, ale jeśli jesteście fanami tego zespołu, możecie dowiedzieć się tutaj na przykład, czym było Strawberry Field i dlaczego Yellow Submarine jest symbolem e, tego budynku. Bla, bla, bla.